Witam Was, widzowie, w tym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie przetestujemy moda do les, les, do na takich drwali, takich o. Wchodzimy w zakładkę sprzęt leśniczy. Klikamy i szukamy takiego moda. Albo inaczej wam pokażę. O, to jest ten mod. Tu macie nazwę, jakbyście go ch- chcieli sobie pobrać. Pobieramy go, wchodzimy na save'a. Upewniamy się, że jest włączony. Jak jest włączony, start. Czekamy. I kiedy nam serwer się odpali, klikamy Enter. Ja się tutaj tepam. Ja mam takiego moda, że kliknę Shift Alt S, tu się pojawia to.
Wchodzimy w naczepy. Tutaj wchodzimy w sprzęt leśniczy. I na samym końcu powinno być ten. Klikamy. I szukamy takiej nazwy. I tu sobie ustawiamy. Ja ustawiłem na przykład tak, wy możecie inaczej. I mamy tu naszą maszynę. Idziemy po jakikolwiek traktor. Nawet sześćdziesiątka może być. Podjeżdżamy, czepiamy. Tu kabli nie ma, tylko przekaźnik jest. Podjeżdżamy do lasku, czy tam z boku, gdzieś tam, gdzie, wy, gdzie sobie chcecie. Jak gracie realnie, to lepiej tak blisko nie stawiajcie. Ścinamy drzewo. Nie klikam na te drzewo. Klikam siedem. Idziemy do traktoru. Każdy może mieć inne ustawienia, nie każdy ma tak samo jak ja. Ciągniemy drzewo. I jak nie chcecie, żeby było tak daleko, opuszczamy tą maszynę. Opuszczamy tą maszynę, klikamy B, żeby odpalić ją i u mnie dziewięć. I te drzewo się wtedy przyciąga, ale żeby łatwiej było, to lepiej sobie podjechać blisko, opuścić i klikamy znowu dziewięć, trzymamy Dobra. I teraz drzewo jest bliżej tego i jedziemy. I później sobie okorowujemy to drzewo. No i to tyle. Dziękuję za uwagę. Na razie.